Design to jest a, projektowanie dla człowieka i wokół człowieka.
Jest to znakomite miejsce, ponieważ um, ja odczuwam tutaj pewien genius loci.
Jest tego tak dużo, że, że właściwie no, ciężko się na czymś skupić w jednym momencie.
Jest to dla nas bardzo duży projekt wiążący nas już z następnym rokiem, czyli no z, z wydarzeniami Europejskiej Stolicy Kultury i z siedemdziesięcioleciem Akademii.
Jesteśmy tą samą światową pierwszą ligą w designie.